Hej wszystkim, привет всем! Witam Was w pierwszym odcinku mojego nowego podcastu pod tytułem Po prostu ruski, czyli po prostu rosyjski. Dzisiaj zajmiemy się takimi podstawami jak pytania o imię, słówka związane z przedstawianiem się, po prostu takie podstawowe rzeczy będziemy dzisiaj omawiać. Na wstępie zaznaczam, że nie poruszymy tematu alfabetu. Ten podcast z reguły jest już stworzony dla osób, które alfabet znają dobrze lub są w trakcie nauki. I dlaczego? Omówienie alfabetu w formie podcastu byłoby niezmiernie trudne, dlatego myślę, że ewentualnie zrobię taki materiał osobno, ale póki co na tę chwilę e, ruszamy z takim podcastem, w którym już e, tę podstawę należy znać. Przed wysłuchaniem tego podcastu um, od razu zaznaczam, że konspekt jest w opisie podcastu. Najlepiej teraz go sobie pobrać, bo myślę, że będzie Wam łatwiej, jak będziemy powtarzać frazy, słówka czy dialogi. No to co? Pojechali! Więc przejdźmy sobie teraz do słówek. Dzisiaj będziemy robić słówka związane z pytaniem o nasze imię, czy też nazwisko. Poznamy sobie takie podstawowe frazy, jak właśnie jak masz na imię, jak masz na nazwisko i tak dalej, i tak dalej. Poznamy też powitania i pożegnania. Ok, więc słuchajcie i powtarzajcie. Меня зовут Klaudia. A тебя? Mam na imię Klaudia. A ty? Тебя зовут. Ty masz na imię. Его, ее зовут. On, ona ma na imię. Nas зовут. My mamy na imię. Was зовут. Wy macie na imię. Ich зовут.
Oni mają na imię. Jak będziemy mieli problem z zapamiętaniem tej formy, możemy sobie skojarzyć, że ta forma po rosyjsku, czyli меня зовут, тебя зовут, brzmi podobnie jak polski właśnie czasownik zwać, czyli na przykład nas zwą jakoś, mnie zwą i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj mamy podobieństwo. A jak zapytamy o imię, po prostu dajemy как тебя зовут, czyli jak ciebie zwą. To będzie taka najpodobniejsza forma w języku polskim, czyli jak nas zwą. Tutaj czytam jak ciebie zwą, czyli chodzi tu o to, jak ty masz na imię. Как тебя зовут? No i odpowiedź меня зовут, bla bla bla. Okej, ale możemy też zadać takie pytanie. Как twoje imię? Okay? Как twoje imię? Czyli dosłownie, jakie jest twoje imię? To pytanie, czyli ta formułka z tym twoje imię też może się pojawić, ale tą formą podstawową, e, najbardziej rozpowszechnioną jest меня зовут, тебя зовут i tak dalej, i tak dalej. Czyli wracając do tego pytania, как twoje imię? Moje imię Klaudia. Czyli po prostu mówimy moje imię i nasze imię. Moje imię, twoje imię i tak dalej, i tak dalej. A jak chcemy powiedzieć, jak mamy na nazwisko, to mówimy moja familia. Moja familia. Czyli familia to jest właśnie nazwisko. Familia to nie jest rodzina, jakby co. A rodzina to nie jest rodzina. Rodzina e, to jest ojczyzna. Warto zapamiętać. A jak będzie właśnie rodzina? Simia. Okay? Simia. Ale do tego sobie jeszcze dojdziemy, więc na spokojnie. Mamy też właśnie powitania. Pierwszym powitaniem, czyli takim ogólnym powitaniem jest Zdrawstwujcie. Zdrawstwujcie. Czyli takie dzień dobry. Bardzo ogólne jest to słówko. Potem mamy priwiet. Priwiet, czyli cześć. Priwiet. Jeżeli chcemy użyć naszego odpowiednika dzień dobry, to też on się znajduje w języku rosyjskim i brzmi on troszeczkę inaczej, bo mamy najpierw dobry, potem dzień, czyli dobry dzień. Okay? Dobry dzień.
Możemy też mieć dobre utro, czyli to będzie powitanie na rano. W języku polskim raczej nie używamy takiego zwrotu, tylko mówimy po prostu dzień dobry. Natomiast w języku rosyjskim mamy osobne słówko na to, czyli dobre utro, czyli dobrego ranka. Mamy też dobry wieczór, czyli mm, dobrego wieczoru. Dobry wieczór, o. Mamy też takie słówko jak dobro пожаловать. Dobro пожаловать, czyli a, na przykład jak wchodzimy do sklepu, to może się to właśnie pojawić. Dobro пожаловать to jest witać, czyli witaj, witajcie i tak dalej, i tak dalej. Mamy też всем привет, czyli to jest to samo, co mieliśmy wcześniej, czyli привет, ale jak zwracamy się do grupy osób, to możemy właśnie powiedzieć всем привет, czyli e, cześć wszystkim. Jeżeli chodzi o pożegnania, tutaj mamy też kilka opcji. E, na przykład mamy do свидания, do свидания, czyli do zobaczenia. Albo do встречи, do встречи, czyli też do widzenia. Jeżeli chcemy coś mniej formalnego, to wtedy użyjemy пока, пока. Bardzo krótkie i też myślę, że często wywołuje po prostu śmiech пока. I dobranoc to będzie spokojnej noci, spokojnej noci, czyli spokojnej nocy. Ok, zrobimy sobie jeszcze kilka rzeczy, czyli pytań o to, jak się czujemy na przykład. I takim najprostszym tutaj pytaniem będzie как дела? Okay? Как дела? Czyli jak sprawy, możemy tak przetłumaczyć, jak tam leci i tak dalej. Albo po prostu jeszcze krótsza wersja как ty, как ty, czyli jak, jak ty po prostu, jak ty tam się czujesz. Możemy też zadać pytanie как вы себя чувствуете? Как вы себя чувствуете? Czyli jak się państwo czują tutaj, albo wy czujecie. W języku rosyjskim nie ma takich słówek jak pan, pani. Możemy znaleźć jakieś tam odpowiedniki, ale one nie są aż tak używane jak w języku polskim. Dlatego kiedy chcemy użyć właśnie po polsku pan, pani, to po rosyjsku użyjemy formy na wy. Czyli tu będzie ta forma na wy, czyli как вы себя чувствуете. To właśnie możemy przetłumaczyć jako jak wy się czujecie, albo jak pan, pani, państwo się czują. Możemy też zadać pytanie что нового, что нового, czyli co nowego.
Albo też takie pytanie jak как поживаешь, как поживаешь, czyli jak sobie tam żyjesz. No i oczywiście odpowiedzi na te pytania. Tutaj mamy kilka, kilka opcji. Przykładowo możemy odpowiedzieć normalna, normalna, czyli tak normalnie, dobrze, nic szczególnego. Możemy też odpowiedzieć płocha, płocha, czyli źle. Możemy też powiedzieć хорошо, хорошо, czyli dobrze. Możemy też powiedzieć tutaj właśnie zdorowo, zdorowo, czyli podobne do хорошо, czyli dobrze, fajnie, super. Tak себе, tak себе, tak sobie. Albo do tego plocha możemy dodać nie i będzie nieplocha, nieplocha, czyli nieźle. Ok, i zrobimy sobie jeszcze kilka takich fraz. A pierwszą frazą, czy tam takim krótkim zdaniem, które możemy użyć, kiedy kogoś zobaczymy, którego możemy użyć właśnie, jak zobaczymy kogoś po wielu latach, to będzie сколько лет, сколько зим. Сколько лет, сколько зим. Czyli takie właśnie kupę lat. A jeżeli poznaliśmy nową osobę i chcemy powiedzieć, a miło mi cię było poznać, to mówimy rad z wami познакомиться. Rad z wami познакомиться. Jeżeli kobieta to mówi, to wtedy rada z wami познакомиться. Ok? I ostatnie to oczywiście dziękuję, czyli spasiba, spasiba, dziękuję, albo spasiba большое, spasiba большое, czyli dziękuję bardzo. I możemy na to odpowiedzieć nie za что, nie za что, czyli nie ma za co. To teraz przejdziemy sobie do dialogu. Więc ja przeczytam dialog, najpierw go wysłuchacie, a potem będziecie mogli go powtórzyć. Dobra? Umówimy się tak? Okej, świetnie. No to jedziemy. Привет, меня зовут Анна. А тебя? Привет, Анна. Меня зовут Павел. Рад познакомиться. Очень приятно, Павел. Ты из Москвы? Нет, я из Санкт-Петербурга. А ты? Я тоже из Санкт-Петербурга. Мы, кажется, соседи. Да, это здорово. А как долго ты живешь в этом городе? Я живу здесь всю свою жизнь. А ты? Я переехал сюда пять лет назад, и мне очень нравится.
Dobra, teraz spróbujemy sobie podzielić ten dialog na zdania. Ja przeczytam zdanie, będzie przerwa i wtedy będziecie mogli powtórzyć. Привет, меня зовут Анна, а тебя? Привет, Анна. Меня зовут Павел. Рад познакомиться. Очень приятно, Павел. Ты из Москвы? Нет, я из Санкт-Петербурга. А ты? Я тоже из Санкт-Петербурга. Мы, кажется, соседи. Да, это здорово. А как долго ты живешь в этом городе? Я живу здесь всю свою жизнь. А ты? Я переехал сюда пять лет назад. И мне очень нравится. No dobra, to zróbmy sobie krótkie zadanie. Ja będę Was prosić o podanie mi rosyjskiej wersji polskich e, słówek albo polskich zdań. Czyli ja będę mówić na przykład dziękuję, to Wy powinniście powiedzieć spasiba. Dobra? Zaczniemy od czegoś prostego. Mam na imię. Cześć. Dobry wieczór. Do zobaczenia. Jak się czujesz? Tutaj możecie podać którąkolwiek z opcji. Każda będzie ok. Tak sobie. Nieźle. Dobrze.
Jestem z Moskwy. Bardzo mi się podoba. Ona ma na imię Anna. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na następny, który prawdopodobnie pojawi się za miesiąc, ponieważ chcę, żeby te odcinki pojawiały się cyklicznie, może za rzadko, ale już niedługo pewnie się coś tutaj pojawi. Przynajmniej mam taką nadzieję. Także w następnym epizodzie jeszcze nie powiem Wam, co będziemy robić. Będzie to niespodzianka. Ale do tego czasu możecie sobie powtórzyć wszystkie frazy, dialogi i wszystko, co tu się pojawiło po prostu dla siebie. Nóż tuż. Всем пока!